Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Kochani, przychodzę z takim tematem pogadankowym. Wydaje mi się, że trochę ich brakuje na kanale, bo one właściwie tak ustawiają te najważniejsze, najistotniejsze kwestie związane z perfumami, a ponieważ pojawiło się ostatnio całkiem sporo widzów, no dzisiaj rano zauważyłam, że 9000 stuknęło na liczniku subskrypcji. Bardzo, bardzo serdecznie za to dziękuję. Więc może dla tych, którzy zaglądają od niedawna, takich kilka pogadankowych tematów właśnie, jak wspomniałam, żeby takie pewne rzeczy, które są według mnie istotne, według mnie, bo perfumy to jest naprawdę bardzo, bardzo subiektywny, emocjonalny produkt i to jest tylko moja opinia, dużo zależy od tego, w jakim środowisku funkcjonujecie, bo czasem perfumy bardzo, bardzo eleganckie wydają się pewnym osobom troszeczkę nieakceptowalne, bardzo, bardzo stare. No, takie powiedzmy najbardziej klasyczne z perfum, które są ciągle używane, bywają właśnie określane jakimiś perfumami babci i tak dalej, i tak dalej. Chociaż oczywiście nie brakuje ludzi, którzy kochają te perfumy babci. Stąd nie jest to taka prosta rzecz z tymi perfumami. Nie brakuje całkiem sporej dozy subiektywizmu w ich odbiorze, ale też nie do końca jest prawdą, że hulaj dusza piekła nie ma, że właściwie każde perfumy można zinterpretować jak się chce. Nie, nie. Pewne kody istnieją, ale poruszanie się po nich jest dlatego kwestią złożoną, że właściwie świat perfum tak się rozwinął, że już są takie całe środowiska perfumowe. Są ludzie i całe grupy społeczne, które używają pewnych perfum i powiedzmy dobrze się w tych zapachach czują, bo do zapachów troszeczkę się przyzwyczajamy i to jest dla nas ważne, żeby ten zapach nie był za obco brzmiący, bo wtedy odbieramy to jako trochę zagrożenie. Mam świadomość, że troszeczkę odeszłam od tematu, ale zachęcam Was, żebyście słuchali tego, co mówią inni, ale decyzje podejmowali sami. Moja opinia jest taka, żeby nie nadużywać perfum, które są bardzo, bardzo popularne, czyli perfum przyjaciółki czy przyjaciela, chociaż bardzo często są to perfumy wybitne. Z wielu powodów nie należy klonować. Po pierwsze, jeśli ta osoba nagle zacznie się źle kojarzyć, to wy też możecie się źle kojarzyć z jej perfumami. To nawet może być na zasadzie takiej podprogowej, podświadomości, że ludzie mogą czuć dyskomfort, jeżeli na przykład ktoś używał perfum X, na przykład takich, przez długi czas i był z nimi kojarzony i powiedzmy coś się takiego wydarzy w lokalnym jakimś takim, w tym waszym mikroświecie, że ta osoba przestanie być dobrze kojarzona, to inni tak samo mogą być niekojarzeni, źle kojarzeni, jeśli tych perfum używali. To jest akurat bezdyskusyjne i na to z tym musicie się pogodzić. Poza tym zawsze chodzi o to w perfumach, dlatego wydajemy na nie tyle pieniędzy, czy to jest taki hit, żebyśmy byli jedyni, wyjątkowi. Tego szukajmy. Chociaż mam świadomość, że jest cała grupa użytkowników perfum, którzy mówią tak, i to często widzę te komentarze tutaj, zapłaciłem dużo, Chcę, żeby ludzie wiedzieli, że to są te perfumy, czyli wtedy ludzie chętnie sięgają po to, co jest znane, co jest rozpoznawalne. To jest też pewna droga, moim zdaniem nie do końca dobra. Ale to nic w tym złego, nikt wam tego nie może zabronić, bo moim zdaniem to za mało. Musicie jeszcze oczekiwać od perfum, że one pokażą, że wy macie swój styl, że wy nie małpujecie, nie klonujecie. Jest jakoś tak świat teraz skonstruowany, że my lubimy klonować, lubimy małpować. Myślę, że kiedyś będziemy się do tego dystansować, że mieliśmy taki styl, taki zwyczaj. No i takich perfum, które używają przyjaciółki i są bardzo, bardzo popularne, nie ma zbyt wiele, więc może zacznę. Po prostu je wskażę. Black Opium. Kawa, wanilia, gruszka, nawet jaśmin i odrobina kwiatu pomarańczy. Nawet różowy pieprz, czyli te wszystkie modne nuty i perfumy bardzo ładne. Tylko pamiętajcie, jeśli sięgniecie po takie perfumy, to warto też, wtedy będzie Was generalnie używanie perfum więcej kosztowało, bo musicie też wtedy sobie dokupić jeszcze jeden zapach, jeszcze jedne perfumy, które no po prostu będą perfumami innymi. Myślę, że w pewnym momencie sami do tego wniosku dojdziecie, że jednak chcecie czegoś innego. Po tym zachłyśnięciu się posiadaniem czegoś bardzo luksusowego, prestiżowego przyjdzie taki moment, ja chciałbym coś innego. No i takimi perfumami to są piękne i wspaniałe i powiedzmy, jeśli je kupujecie, to jak wspomniałam, musicie mieć jeszcze zdublowany jakiś zapach też z tej wyższej półki. Tu będą praliny, wanilia, też trochę kadzidła. Ono dodaje jakiś taki efekt bardzo, bardzo ciekawy. Perfumy różano czarno-porzeczkowe Si Armaniego, wielki hit, ale też wanilia i paczula to Si Armaniego oczywiście, też wielkie perfumy. Nawet jeszcze tu mam trochę, lubię ten zapach, ale naprawdę już go jest za dużo wszędzie. Te i te, no czasem właśnie metodą na wymknięcie się, na ucieczkę od tego, żeby być zaklasyfikowanym jako powiedzmy ktoś, kto powiela innych, to są właśnie te flankery, czy na przykład ten. Ale one jednak mają to DNA po prostu perfumowe. Moim zdaniem perfumami, które już lada moment staną się takimi właśnie bardzo uciążliwymi, wszechobecnymi, mogą stać się te. Chociaż to są piękne perfumy i szczęśliwie mają właśnie te flankery. Mają flankery różane, mają flankery po prostu kwiatowe, jest woda toaletowa, także można czym będzie wybierać. I myślę, że będą kolejne. No też bardzo ładne perfumy, a jakieś kilka ładnych lat temu takim wszechobecnym był Angel od Muglera, ale powiem szczerze, no na szczęście w tej chwili już jest klasykiem współczesnym. No i oczywiście dla panów takie moje dwie luźne uwagi. Bardzo piękne, ważne i wielkie perfumy z Sauvage Diora, ale też wszechobecne i masowo klonowane. Akurat ten akord, który się znajduje w tych perfumach i jak będziecie czytać na Fragrantice, będą podane inne nuty, a na stronie Diora jest mandarynka w nucie głowy, w sercu cedr i sandałowiec i w nucie bazy absolut wanilii.
I mam wrażenie, że to jest chyba jednak najlepszy opis, chociaż zawsze mi przeszkadzało prezentowanie nut, którym tak bardzo, bardzo szczycił się Dior. No i perfumy męskie, drugie bardzo popularne. Tu ostatnio od Eli dostałam taki flakonik. Kochani, to jest tak. Bardzo też modny i wielki zapach, absolutnie. To są perfumy wielkie. No i też wersja Cologne brzmi dobrze. O tej porze roku, naprawdę. Także może spróbujcie sięgnąć po właśnie flanker, czyli jakąś wersję lżejszą, cięższą, ekstrem, intense, wiecie, to może wtedy, no wprawdzie ten efekt tutaj z tych perfum może być zaburzony, ale może nie będzie to taka wprost kombinacja, ale tak naprawdę szczerze Was odsyłam do wielu tanich marek, które są zacnymi markami, też z wysokiej półki, ale jakoś u nas nie kojarzą się szczególnie luksusowo i prestiżowo i w związku z tym ceny mają dość dobre, na przykład Montana, na przykład Estée Dupont. Tych marek nie brakuje, słuchajcie, perfumerie internetowe to jest znakomite narzędzie do tego, żeby szukać, orientować się wśród tych marek, wśród tego całego bogactwa perfumowego. To takie jest moje zdanie. To by było na tyle mojej opinii, mojego spojrzenia na te najmodniejsze perfumy. Rankingi sprzedaży mówią, że jednak moje zdanie jest w mniejszości, że jednak ludzie bardzo chętnie sięgają po te przeboje. No, być może też te perfumy stały się znakomitym prezentem. Takie perfumy bardzo, bardzo modne. Z drugiej strony, jak spojrzycie na przykład na ceny Si Armaniego albo innych perfum, na przykład w tych perfumeriach internetowych typu Douglas czy Sephora, to zobaczycie, że to są jedne z droższych perfum, bo po prostu są modne i trzymają cenę, więc być może też wariant ekonomiczny do Was by przemówił, żeby jednak sięgać po coś innego. I oczywiście, jeśli macie inne zdanie, jeśli macie jakiś sposób na to, żeby na przykład umiejętnie cieszyć się tymi bardzo, bardzo modnymi akordami, wręcz wszechobecnymi, no to dajcie znać, jestem tego bardzo, bardzo ciekawa, bo no przyznaję, to są te perfumy, które pokazałam, to są wielkie perfumy, one zostaną na lata, stąd oczywiście tytuł brzmi jak brzmi, ale tak naprawdę to trochę puszczam oko do Was i mówię w tym momencie, kupujecie te perfumy, kupcie sobie jeszcze inny flakonik, tak w ogóle warto mieć ze 3-4 flakoniki. Perfumy można kompletować przez lata, to nie jest tak, że macie dzisiaj kupić nie wiadomo ile. Wiecie, są urodziny, imieniny, jakieś rocznice, wszystko to można świętować, jakieś małe sukcesy i można kupować perfumy po prostu jako taki poprawiacz nastroju, bo one naprawdę w tej roli sprawdzają się znakomicie. Mam wrażenie, że producenci perfum doskonale o tym wiedzą i doskonale i do mistrzostwa nauczyli się tym tą umiejętnością, tą cechą tych perfum posługiwać. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, to też możecie skomentować, chętnie o tym poczytam. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że nikogo nie uraziłam moją opinią. Jeśli tak, to bardzo przepraszam, to nie był mój cel, ale bardzo często ludzie wskazują to, że jak jest za dużo perfum albo ktoś używa tego, co wszyscy, to to jest postrzegane jako brak kreatywności. Więc szczególnie w zawodach, gdzie jest wymagana kreatywność, szukajcie swojej własnej drogi. A jeśli macie takiego ulubieńca, to na przykład wybierzcie go sobie w formie linii kąpielowej, czyli powiedzmy wieczorem, na weekend, na te rytuały, powiedzmy takie spa domowe, używacie linii kąpielowej, ona jeszcze do tego jest tańsza, a powiedzmy do pracy, czy gdzieś, gdzie po prostu musicie się zaprezentować, no to może coś takiego, to się troszeczkę wymyka schematom, ale o tym jeszcze będę nieraz mówiła, bo to jest temat ważny i o nim, moim zdaniem, to jest moja opinia, ciągle o tym mówię, moim zdaniem trzeba o tym ciągle przypominać. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego i cieszcie się oczywiście waszymi ulubionymi perfumami. Wszystkiego pachnącego jeszcze raz, pa pa!